Cześć, halo, witam Was w kolejnym odcinku Wehikułu Czasu. Tak, to jest wehikuł czasu. Trochę się zaczęłam zastanawiać, w co ja właściwie teraz gram. Wehikuł czasu. I ja chwilę sobie pograłam z naszą Klarą. Ona była raz w pracy, nawet dostała chyba awans, z tego co pamiętam. Tak, dostała awans, jest na drugim poziomu naukowca. Była też w barze, bo był jakiś tam dzień czegoś i ona się tam wybrała i zobaczcie, kogo ona właściwie poznała. Ja wam zaraz pokażę, gdzie ona jest. Czy ona tam była, czy ona ją poznała, bo już teraz nie pamiętam. Chyba ją tylko widziała, ale w każdym razie... Ej, nie, tu Alex. Alex był rycerzem. Tak, bo to był wieczór rycerski, on był przebrany w kostium rycerza, ale w tym samym miejscu pojawiła też się Alice. I ona chyba jednak jej nie poznała, tylko ją widziała i tak tylko obserwowała z daleka, co się z nimi dzieje. No i poznała Alexa już jako Klara, więc no Alex nie wie, że to był Oli, że no to była miłość jego życia prawdopodobnie, a tu się tak wydarzyło, jak się wydarzyło. Czy dzisiaj idziemy do roboty? Idziemy dzisiaj do roboty za 2 godziny, zdążymy jeszcze sobie coś wszamać. Weź sobie resztki. W ogóle uwielbiam tę kuchnię. Uwielbiam tę kuchnię. I patrzcie, jak tu w ogóle jest szalony dach. Nie wiem, czy ja wam to pokazywałam. I tu ma tak, to nie jest, że takie zwykły, nie? Dach, zwykła kuchnia. To są same takie świetliki, że tak powiem, szklane dachy, szklane sufity. I tak, ona właśnie ma taką kuchnię. To co? Będziemy szli do pracy. Dziękuję Mesi za podpowiedź, żeby wymienić sobie to laboratorium i faktycznie chyba tak zrobię. No bo to standardowe laboratorium to jest nudne, jest szare, jest burę, ponure i nie chcę tam się łazić do roboty. A jak będziemy mieć jakieś ciekawsze, no to wtedy będzie na pewno dużo lepiej nam się, tak jak Grania wspomniała, Grania, tfu, przepraszam, Mesi nam <laughs> wspomniała, grało. Mówię Grania, bo przed chwilą byłam na jej live'ie i dlatego mam chyba jeszcze cię w głowie, Grania. <laughs> Jeszcze mi siedzisz. Dobra, to co? Będziemy się wybierać? Chyba tak. Na 10:00? Na 10:00? Tak. Na 10:00. I jeszcze wbiła sobie kilka poziomów jakichś umiejętności. Nauki kosmiczne na 4. I coś jeszcze. Logika jest na prawie trzecim, na prawie czwartym, no. Ale mamy dużo więcej tych umiejętności do nauczenia się, no ale na razie ona potrzebuje czasu, żeby trochę się wdrożyć w te swoje wcielenie i zrobić parę zadań w pracy, tak żeby, no mówię, wejść w te swoje nowe obowiązki, w nowe życie, w nową postać. To nie jest wcale takie proste przeskakiwać z osoby na osobę, każda z nich jest inna, każda z nich ma swoje jakieś cechy, które nią rządzą, że tak powiem, więc tak. Tu w ogóle jest prysznic, bo miała włosy na nogach takie bardzo, bardzo długie. I musieliśmy je zgolić, bo wyglądało naprawdę jak wilkołak strasznie. Co ja wymienię im tę ich robotę.
Bo faktycznie, no brzydko tu jest, jest brzydko. Ej, dobra, wzięłam coś na szybko z galerii, to było jedno z najnowszych, sprzed chyba 2 czy 3 dni, więc mamy takie laboratorium. Byle było na razie, byle nie było to z gry podstawowej, ale mamy tu wszystko, czego trzeba do działań. Musimy porozmawiać z Irą. Która to jest Ira? Ta zielona chyba. Nie, to jest Izumi. Która to jest Ira? Eliza, a to jest Ira. Ira, popraw humor, pogadamy. Musimy analizować kwiat lub owoc i wynaleźć miotacz sim promieni. Gdzie ja to zrobię? Ja tu nigdy nie wiem. O Boże, nie tu obejrzyj, eksperymentuj, analizuj roślinność. Tu. O, winogrono, proszę. No i od razu tu się dobrze zrobiło. Faktycznie Mesi miała rację. Zobaczcie, jak się idzie tu. Idzie się tymi takimi długimi korytarzami i tylko wtajemniczeni wiedzą, gdzie co jest. Dobra, no i tu będzie robiła właśnie to, co trzeba, czyli jakieś tam analizy roślin. Czwarty poziom logiki świetnie idzie. Nic nowego na temat rośliny, musimy ćwiczyć analizowanie tutaj. I jeszcze cały czas ten miotacz promieni to będzie na tej dziwnej, dużej maszynie, która nie wiem, gdzie się znajduje. Ma jakieś kompy, gdzie to będzie? Tu są rośliny różne. Szlak by to, nie wiem. A w piwnicy może? O, jest piwnica. O, tu jest, dobra. W piwnicy jeszcze ile rzeczy. What? Boże, to ja w jakimś Stranger Things teraz. O, pracuj nad wynalazkiem. Ciągłobrotor. A to do czego potrzebuję? Metal i kryształ jakiś, nie mam. Ani metalu, ani kryształu. Będziemy musieli kogoś poprosić chyba. Eksperymentuj tu. I będziemy prosić ludzi o różne rzeczy. Recepcjonista. Gdzie są jeszcze? Tak, tu. Pani Iro. Czy może mi pani pożyczyć kryształ? O, a to jest nasz przyjaciel, Kaito. Czy możesz mi pożyczyć metal? Jesteśmy nieprzygotowani do roboty. Nie jesteśmy w ogóle przygotowani. Po co mamy wydawać swoje, jak możemy pożyczyć od innych i nigdy im tego nie oddać? To takie przytulanki w miejscu pracy. Czy on ma żonę, jakbyśmy go trochę przerobili, może byłby spoko. Ale musiałby mieć jednak trochę zmieniony wygląd, bo inaczej, no niezbyt mi się podoba, ale taki kolega z pracy. Dobrze się dogadują. Czy on nam dał już metal? O, dostaliśmy już heavy metal. Heavy metal. Dobra, idziemy do piwnicy, bo w piwnicy mamy do roboty parę rzeczy zrobić musimy. Ona jest zła i chce jej się siku. Czy mamy jakiś tutaj kibelek na dole? A, tu.
Zatka, a to są tylko prysznice. Gdzie są kible? Aleks do nas dzwoni! Co on chce? Sebastian, Wójcik i ja planujemy spróbować warto. Nie wiem, czy z tamtym Olim by się mu udało, <laughs> więc lepiej niech weźmie sobie faktycznie jakiegoś innego kolesia. Dobra, mamy miotacza sim promieni. Nazwać go musimy jakoś. Ogniomiotacz, ogniomiotacz. Zamroź współpracownik... Nie ognio, promieniomiotacz. Dobra, nieważne. Dobra, burza mózgów i będziemy mieć już na maksa wszystko. Świetnie. Taki dzień w pracy to jest coś. Należy jej się jakaś podwyżka. <laughs> Awans, cokolwiek. To tak dobry, dobry dzień w pracy, produktywny. Dużo rzeczy zrobiła, co trzeba. Jest okej. 410 i wracamy do domu. Zjemy coś i spadamy do baru. Nie będziemy za długo czekać. Weź sobie jakieś resztki, mamy coś? Nie mamy nic. To weź sobie, zjedz coś na szybko. Może być to jakaś kanapka. O, zjedz sobie kanapkę. Przebierzesz się i pójdziemy sobie właśnie na drina. Tu sobie chciała zjeść w promieniach. Chciałam tylko... O! W promieniach zachodzącego słońca. Tutaj w Strangerville. Z widokiem na inne budynki, na piach, na jakiś, nie wiem, czy motel, czy coś. Ale w każdym razie słońce tam zachodzi, wiatrak. No jak tam spojrzę, to widok nawet ładny. W ogóle, jak myślicie, czy warto robić w tej rozgrywce całą tę historię Strangerville? Bo ja już ją kiedyś robiłam, ale możemy spróbować zrobić ją ponownie, tym razem razem, <laughs> bo tak to robiłam sama. Jeśli macie ochotę, to możemy ją sobie też tę historię jakoś wpleść tutaj dodatkowo do gry. To co, idziemy na drinka? Gdzie jest ten bar? To jest bar? Nie, co to jest? To jest rezydencja, to jest jakiś dom. A gdzie mamy ten bar? Tu. Muszę też wymienić ten bar, bo on też taki jest jakiś pusty. Odwiedzimy sobie. Weźmiemy sobie kumpla z pracy? Nie możemy go wziąć, pewnie siedzi na nadgodzinach. Może się sam pojawi. Przybyliśmy i patrzymy. Wojskowi, o! Panie wojskowe, jak poubierane. Pani coś się włosy zepsuły. O, dzisiaj babski wieczór. Idealnie. Zamów drinka podczas babskiego wieczoru i zobaczcie, jakie są ceny niższe od razu. Bierzemy sobie moją ulubioną lotę, czekolatę.
Oh, and Bolfwifaglas Horfene.
No właśnie o tym mówiłam, że jest paranoiczką, czyli już wszędzie zwęszy spisek. Pani Maliniak fajnie wygląda, przyjazne powitanie. Ona jest wojskową, ale wygląda całkiem miło i sympatycznie. Tak samo jak tamta pani blondynka, co tam nam się przed chwilą pojawiła. No i co? I nie powitałaś się. Wesołe w takim razie, jak nieprzyjazne. No i pan barman co? Przestał nas obsługiwać?
Babosh.
Przestał bar obsługiwać?
Dimpish Chimney, huh?
O, to pani Kopytko. Podziel się teoriami spiskowymi. Ciekawe, że będziesz takim creepolem tutaj w Strangerville już. Nie dość, że to jest creepolskie, to ona będzie jeszcze większym creepolem, takim szurem z czapeczką z foliówki. <laughs> Z folii aluminiowej, nie foliówki. Ale typowy babski wieczór. To może zagrają sobie w jakieś piłkarzyki albo w darta. O, graj z... O, Ira jest nawet. Muszę poprzebierać te simki. I co, będą grać czy nie? Bo jedna rzuciła, a teraz już nikt się nie kwapi do tego, żeby rzucić tymi lotkami, rzutkami, cokolwiek. Ta jaka jest urocza, w ogóle słodka simka. Też możesz przyjazne powitanie. Materialistka, adeptka recyklingu, porywcza. Jest 2:00 w nocy, ale chyba będziemy się zbierać. A może jutro sobie wstąpimy do naszego syna. Windura, co wy na to? Patrzcie, kto przyszedł znowu! Alex. Alex, co tu robisz w ogóle? Nie możemy się z nim przyjaźnić, bo to będzie zbyt niebezpieczne i dla niego, i dla nas. Więc niestety, ale ta znajomość zakończy się na takim bardzo luźnym poziomie, tylko tyle, że będą ze sobą na cześć. No nie możemy ryzykować, nie możemy też znowu wciągać Alexa w nasze życiowe dramy, bo no chłopak nie zasłużył na to, ale jest smutałkę biedny. Najchętniej to bym go pocieszyła. Mam nadzieję, że już nie przejmuje się tym, co było z Olim, że jakoś już to przepracował i że idzie dalej. No ale skoro chciał się spotkać z jakimś kumplem, z jakimś kolesiem, to myślę, że jakoś poszedł już dalej i serce już go tak nie boli. O, sam środek, ale nie opłaca się w środek, opłaca się tutaj, w to miejsce. To jest 60 punktów, a to jest tylko 50. Myślę, że pójdziemy do domu, bo jest już prawie 3:00 w nocy, no właśnie, a jak jutro mamy iść w odwiedziny, to musimy jeszcze się wyspać, więc jak najbardziej idziemy sobie do domu i zobaczymy, co właśnie słychać u naszego syna pierworodnego, najstarszego. Ej, znowu dzwoni do nas Alex. Mieli ze sobą mnóstwo zabawy. No nie wyglądało to wczoraj wieczorem, jakby mieli ze sobą mnóstwo zabawy. Był smutny. Chyba że był smutny, dlatego że już musieli skończyć swoje spotkanie. Też tak może być, też tak mogło się wydarzyć. Mam nadzieję, że ułoży sobie zatem jakoś życie. Weź sobie, zjedz śniadanie, coś lepszego, niech będą naleśniki, jest w miarę tanie. O, jakieś usunięte obiekty. Dzień dobry, Jezus, ile tutaj dzieci jest? Jak oni się tu mieszczą? Nie wiem. Rozmawiaj o marzeniach i też z Mirią. Zapytaj o autora, no i z Mają oczywiście, opisz nowy pomysł. I zaraz też będziemy gadać z dzieciakami. Jakub, wesołe zapoznanie. I Kinga, wesołe zapoznanie. Zapukamy też jeszcze do drzwi, żeby tradycji stało się zadość. Jejku, uwielbiam ten dom. Uwielbiałam ten dom, jak był jednak taki mniejszy, bez tego piętra, bez tej góry. No tak uroczy był.
Nie to, żebym sobie sama jakoś tam piątki nie przybiła właśnie, bo to sama go robiłam. Ale no tak, no ten dom to jednak są najlepsze wspomnienia, jeśli chodzi o Najel, o tę serię i ten stawek tutaj, który ma swój urok. Bardzo lubię ten dom, bardzo. No, ciasno macie już w tym domku. I będziemy musieli też bliźniaków trochę przerobić.
Fina Garby.
Bliźniaków, bliźniaki, bo też są nieprzebrani, dopiero co były małymi dziećmi, więc nie mieli za bardzo jak. No tutaj też nie mają <laughs> za bardzo miejsca. Oby Maja szybko dorosła w miarę, bo no nie ma za bardzo tam już dla niego. Ojej, jeszcze ponad tydzień, no to jeszcze trochę sobie pobędzie tą nastolatką, więc w tym domu będzie im no ciasno, ciasno, ale jakoś się tam pomieszczą, dobra. Mają kilka łóżek, to będą się dzielić, będą spać na raty. Dobra, ja może pójdziesz siku do swojej łazienki.
Nar. Purple.
Swojej byłej łazienki. Tak, tutaj z wnuczkiem możesz sobie pogadać. Oczywiście on nie wie, że to jest babcia. Chyba że jakąś cechę będzie miał elfią, no to wtedy się okaże, że... O, lisek. Że też będzie się szkolić jako elf. No ale Miria, nie wiem, czy ona do końca wszystko sobie zdaje z tego sprawę. Miria w ogóle, ona się starzeje, prawda? Ona jest dorosła, ona zaraz, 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 nie zaraz <coughs> będzie seniorką, podczas gdy... Ira, o co chodzi? Nie, przykro mi. Nie mam tyle pieniędzy, żeby ci dać. Jakbym była bogata, to bym mu dała. Jej dała. A gdzie jest Windur? Bo Windur, on będzie cały czas młodym dorosłym i wydaje mi się, że tak jest. Tak, no. On jest cały czas młodym dorosłym i on taki pozostanie. Rozmawiaj o poście na temat Sima o imieniu Windur. Jakim poście? Nie wiem. I przestrzegaj rodzinnych zasad dotyczących obuwia, czyli ściągaj buciory. W buciorach, tym bardziej taką pogodę, nie łazi się w domu. To nie są jakieś tam amerykańskie, pogańskie zwyczaje, tylko porządny, słowiański dom, gdzie zmienia się buty w domu. Chodzi się w laczkach, albo w skarpetach, albo czymś tam, ale nie w buciskach brudnych.
Tinkuba Koiba?
Opowiedz niewiarygodną historię i jeszcze, Windur, tobie pogadamy o jakichś naszych paranojach. O teorie spiskowe.
Hudia. Oh!
Tak trochę będzie enigmatycznie, żeby tutaj dzieciaki, żeby Miria, żeby się nie dowiedziała za bardzo, o co chodzi. Więc takimi półsłówkami, że obawiasz się, że ktoś tam na ciebie czyha.
Vilpa.
Oczywiście pierdoły jak na razie, znaczy pierdoły ma rację, ale no dopiero co się zamieniła, więc na razie jest bezpieczna. Napraw. Czy ona ma tutaj gdzieś, żeby musi naprawić? Wytwórz obiekt, napraw lub ulepsz obiekt. O, akurat. Naprawi zlewu swojego syna i jej się to zaliczy w mózgowcu. I wiecie co? Będziemy się stąd zbierać. Robi się już późno.
I chciałabym, żeby jeszcze trochę pograła w szachy na przykład, albo popodglądała sąsiadów, niebo, albo coś takiego, bo musimy jednak cisnąć te jej umiejętności. Jest ich dość sporo, więc dajemy, żegnamy się na razie i idziemy do domu.
Ah, Chuxineba.
No to sobie gra w szachy, zaraz sobie trochę popatrzy w niebo i na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Na razie oczywiście nic za dużo się nie dzieje, bo jak mówiłam, ona jest teraz na razie bezpieczna, na razie ciężko jest ją namierzyć, bo no nawet tak rozwinięci umysłowo ludzie Halrandira, którzy ją namierzają za każdym razem, no nie są w stanie w ciągu tam sekundy wybadać to, gdzie ona jest i kim ona jest. No nie mają takiej możliwości. Później wiadomo, że coraz więcej poszlak się gdzieś tam znajduje, gdzieś tam zostawia ślady, więc wtedy jest łatwiej, no ale na razie ma spokój i ciszę, więc nie mamy na razie co za dużo tutaj robić. Piąty poziom logiki, no i super. I jeszcze zaraz możemy spojrzeć, obserwować niebo. Idę na randkę z kimś. Nie, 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 nie idziemy już, bo chciałabym jednak iść dorobić swoje zadania, a później iść spać. Ona już wychodziła dużo <laughs> dziś i wczoraj. Dobra, i jeszcze tutaj. Dajcie mi znać, co sądzicie o tej historii Strangerville, czy robimy, czy nie robimy. A tymczasem ja Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!